Cześć, słuchajcie, zaczynamy cykl budowa garażu. W najbliższych tygodniach postaram się co tydzień wrzucić jakiś tutaj film, jeżeli chodzi o naszą budowę garażu. Będziemy tutaj wykonywać to wspólnie ze znajomym. Także będziecie mogli zobaczyć każdy etap budowy. Pokażemy Wam, jak dane elementy się wykonuje. Także będzie można tutaj zadawać też pytania na naszym kanale. Będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko nam tutaj wygląda. Zaraz pokażę Wam dokumentację. Jest to garaż dwustanowiskowy ze stropem. Strop będzie z teriwy. Do tego będzie dobudowana wiata. Słuchajcie, teraz pokażę Wam nasz projekt. Możecie zobaczyć projekt zagospodarowania. Rzut naszego parteru. Jak widzicie, garaż dwustanowiskowy. Mamy klatkę schodową. Klatka schodowa będzie wylewana w betonie, także też będziecie mogli to zobaczyć. Tutaj mamy ten słupek wymurowany, będzie murowany z cegły pełnej. Mamy dwa okna, drzwi wejściowe i dwie bramy garażowe. Także tak wygląda nasz rzut parteru. No i słuchajcie, tymi schodami idziemy sobie na poddasze. Na poddaszu mamy taki stryszek, mamy dwa okna połaciowe i powierzchnię około 37 metrów kwadratowych takiego strychu z dwoma oknami. Praktycznie z czterema oknami, bo jeszcze są dwa okna na ścianie szczytowej. Także tak to wygląda. Słuchajcie, powierzchnia parteru to jest 45 metrów. Tutaj możecie zobaczyć sobie rzut dachu. Wyprowadzone grzybki wentylacyjne. Dach dwuspadowy, prosty. Tak to wygląda w przekroju. Konstrukcja drewniana dachu, standardowo na krokwiach. Do tego słupy podpierające, z uwagi też na szerokość naszego budynku. No i tu możecie zobaczyć elewację. W ten sposób to będzie wyglądać, czyli garaż dwustanowiskowy. Obok możecie zobaczyć wiatę. No i słuchajcie, bierzemy klucz i sobie kręcimy. I mamy skręcone. Oczywiście tak, żeby nam rozstawy mniej więcej pasowały. Słuchajcie, drut wiązałkowy nie ma zadania konstrukcyjnego. Słuchajcie, rozmierzamy.
Nie wiem, czy... Poczekaj, bo...
Słuchajcie, teraz kręcimy sobie tutaj naszą siateczkę naszego zbrojenia stopy fundamentowej. Jak widzicie, jesteśmy totalnymi amatorami, ale mamy klucz zbrojeniowy. Także nie patrzcie na to, nie jesteśmy, znaczy poza mną, kolega nie jest budowlańcem, natomiast ja jestem kierownikiem budowy na co dzień, ale też nie pracuję fizycznie, także będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda od takiej, można powiedzieć w cudzysłowie, kuchni. Rozmierzamy sobie pręt i będziemy zaraz tutaj wiązać to drutem wiązałkowym. Pracuj, pracuj, Jareczku. Przerób musi iść. Bierzemy sobie klucz. Słuchajcie, niektórzy mówią, że tym kluczem się dość ciężko wiąże. Kwestia po prostu przyzwyczajenia. Myślę, że kwestia wprawy. Słuchajcie, w tym miejscu będzie stał nasz garaż, będziemy tutaj budować. Jak widać, mamy tutaj pokręcone belki zbrojeniowe na zbrojenie fundamentów. Słuchajcie, standardowe zbrojenie. Widać, że jest to delikatnie skorodowane z tego względu, że pręty były kupione niecały rok temu. Słuchajcie, standardowe zbrojenie, czyli tak, mamy 4 fi 12, czyli 4, tutaj możecie to zobaczyć, 4 pręty główne, 4 fi 12. Mamy strzemiona ze stali żebrowanej z fi 6. One są co około tutaj 25 cm zrobione. No i mamy, jak widać, takie 4 beleczki ukręcone, gdyż garaż będzie w kształcie prostokąta. Także będziecie mogli tutaj też to zobaczyć, jak w przyszłym tygodniu wykopiemy. Zdejmiemy humus, zaczniemy kopać i wkładać zbrojenie. Słuchajcie, będziemy to wykonywać w takiej metodzie, że tak powiem, budżetowej, czyli będziemy lać te ławy w gruncie. Tutaj mamy akurat grunty takie dość mocno spoiste, czyli gliny. Także zrobimy po prostu szybką akcję. Z tego względu, żeby nam się też ten wykop nie uplastycznił, na przykład po opadach deszczu. To musicie o tym pamiętać, jeżeli lejecie w gruncie, jeżeli macie grunty spoiste, gliniaste, to musicie o tym wiedzieć, że trzeba zrobić to bardzo szybko, z tego względu, że jeżeli zacznie nam padać, ten grunt potrafi się uplastycznić, no i niestety wtedy trzeba będzie to wszystko powybierać do gruntu rodzimego, ewentualnie podsypać pospółeczką. Tak to wygląda, tu mamy takie stanowisko, tu kręciliśmy beleczki. Tu mamy, widać, skręconą kratowniczkę na jeden ze słupów.
Tutaj zrobiliśmy to dość skrupulatnie. Także jak widzicie, każdy pręt jest skręcony. Słuchajcie, wystarczy tak naprawdę co trzeci pręt skręcić drutem wiązałkowym, w zupełności tutaj nam to wystarczy. Także tutaj troszkę to jest nadwyrost, ale jest to zrobione porządnie, będzie na pewno bardzo stabilne. Słuchajcie, kolejny etap. Tak naprawdę w przyszłym tygodniu bierzemy koparkę, musimy wywieźć ten nadmiar tutaj humusu. Robimy humusowanie, czyli tutaj mamy akurat dość prosty temat, z tego względu, że mamy działkę, czy ten nasz budynek będzie tak naprawdę tutaj w tym obszarze przy granicy. Jesteśmy w stanie do humusowania sobie sami określić teren. Oczywiście przy humusowaniu poszerzamy tak jakby nasze miejsce humusowania gdzieś tam około 2 metry. Czyli to sobie wyznaczymy sami, przyjdzie koparka, będzie humusować, zdejmie nam humus. Później wzywamy geodetę, który naniesie nam osie. W naszym przypadku tak naprawdę to mamy budyneczek prostokątny plus wiatę. Do tego budynku prostokątnego tak naprawdę wystarczy nam, żeby geodeta naniósł nam 4 ośki. Słuchajcie, jakie koszty geodety? Za takie 4 ośki zapłacimy, już jesteśmy umówieni, to jest kwota 600 zł. Także też trzeba będzie tutaj to doliczyć do naszego budżetu, naszego garażu. Słuchajcie, to już mamy gotowe materiały przywiezione na nasz garaż. Jak widać, bloczki fundamentowe, mamy też paletę z cegły. Będziemy taki filar w środku pomiędzy bramami murować z cegły pełnej. Także też będziecie mogli to zobaczyć. Słuchajcie, bloczki fundamentowe, ceramika z firmy Cerpol. Słuchajcie, murowałem też prywatnie z tej ceramiki. No niestety nie jest ona idealnie równa. Natomiast będziecie mogli też to zobaczyć na budowie. Jak widać, cały materiał jest już przywieziony. Słuchajcie, stal zbrojeniową kupiliśmy rok temu, także w cenie poniżej 3 zł to na pewno. Więc teraz to jest ciężkie do zdobycia. Od zeszłego roku ta stal sobie leży, także to mamy po starych cenach. Tak jak mówiłem, ceramika Cerpola nie jest idealnie równa, natomiast będziemy się tutaj z nią męczyć. Cenowo było bardzo, bardzo atrakcyjne. Chyba z tego co pamiętam to około 8 chyba złotych brutto za sztukę, także cena atrakcyjna jak na 2022 maj. Czerwiec już praktycznie.